Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Była tylko cichą pasażerką, dopóki jej głos nie zatrzymał pilotów w bezruchu. Przez pierwsze godziny lotu nikt nie zwracał na nią uwagi. Siedziała przy oknie, spokojna, jakby oddzielona od reszty świata. Miała ciemne włosy spięte w ciasny kok i twarz, której nie dało się jednoznacznie odczytać, nie smutna, nie obojętna, raczej skupiona. Gdy stewardesa zapytała po raz pierwszy, czy życzy sobie kawy, tylko lekko pokręciła głową. Nazywała się Magdalena Tokarska. Tak przynajmniej widniało na bilecie i w systemie. Według formularza pasażerskiego była analityczką danych, wracającą z konferencji w Porto. Ale żadne z tych słów nie było prawdą. Od startu nie powiedziała ani jednego słowa. Nie czytała, nie spała, nie słuchała muzyki. Tylko słuchała odgłosów samolotu, tych drobnych, które większość ludzi ignoruje. Zmiany tonu silnika. Krótkich trzasków w interkomie. Nieregularnych przerw w komunikatach pilotów. Siedzący obok niej mężczyzna, elegancki, w szarym garniturze, próbował na początku nawiązać rozmowę. Długa podróż, CEO? Zagaił z wymuszonym uśmiechem. Nie odpowiedziała. Po minucie odwrócił wzrok i już nie próbował. Kiedy samolot wszedł na wysokość przelotową, w kabinie zapanował ten charakterystyczny półmrok. Większość pasażerów wciągnęła koce, ktoś oglądał film, ktoś przysypiał z otwartymi ustami. Magdalena wciąż siedziała wyprostowana, obserwując odbicie własnych oczu w oknie. Od czasu do czasu sięgała do małej torby pod siedzeniem, nie po książkę czy telefon, ale po mały czarny notes, zużyty i popłamiony. Otwierała go tylko na chwilę, zapisując kilka cyfr, jakby liczyła coś w myślach, a potem natychmiast chowała z powrotem. Z przodu samolotu, w kokpicie, kapitan Janusz Wierzbicki i pierwszy oficer Marta Gajos żartowali przez interkom o pogodzie nad Atlantykiem. Ich głosy brzmiały swobodnie, ale system pokładowy od kilku minut rejestrował drobne odchylenia w ciśnieniu w jednym z modułów hydraulicznych. Nie alarmujące, ale dziwne. Na wysokości 3 kilometrów powietrze zaczęło delikatnie drżeć. Pasażerowie ledwie to zauważyli. Jedynie Magdalena otworzyła oczy szerzej. Spojrzała na wskaźnik bezpieczeństwa nad głową, potem na podłogę pod swoimi nogami. Zmierzyła coś w myślach. Zmarszczyła brwi. Proszę pani, wszystko w porządku? Spytała stewardesa, pochylając się. Tak, dziękuję, odpowiedziała po raz pierwszy. Jej głos był zaskakująco spokojny. Czysty, niski, precyzyjny. W tej samej chwili w kokpicie zapaliła się żółta kontrolka. Pierwszy oficer uniósł brwi. Dziwne, hydraulika B ciśnienie spada. Kapitan skinął głową. Przełącz na rezerwowe.
Ale rezerwowe nie zareagowało. Trzask. Krótkie szarpnięcie. Kilka sekund później przez kabinę przeszło lekkie drganie, jakby samolot wpadł w niewidzialny wir powietrza. Pasażerowie podnieśli głowy. Ktoś się roześmiał nerwowo. Magdalena położyła dłoń na oparciu przed sobą i bez słowa zapięła pas. Zrobiła to, zanim rozległ się sygnał ostrzegawczy. Jej współpasażer spojrzał na nią zaskoczony. Skąd pani wiedziała? Nie odpowiedziała. W tym momencie kapitan nacisnął przycisk interkomu. Prosimy o zachowanie spokoju, to tylko drobne turbulencje. Ale Magdalena słyszała coś, czego inni nie mogli usłyszeć, rytmiczny, krótki dźwięk w tle komunikatu. Sygnał systemowy. Kod awaryjny, który znała z innego życia. I wtedy jej twarz po raz pierwszy zmieniła wyraz. Nie ze strachu. Z koncentracji. Spojrzała na stewardesę, która właśnie przechodziła obok, i powiedziała cicho, ale tonem, którego nie dało się zignorować: proszę natychmiast przekazać pilotowi, że mają problem z zaworem w sekcji hydraulicznej B3. Jeśli nie zamkną dopływu w ciągu 4 minut, stracą sterowność. Stewardesa zamarła. Słucham. Proszę to powtórzyć dokładnie tak, jak powiedziałam. Nie ma czasu na pytania. Ton głosu Magdaleny był tak chłodny i pewny, że kobieta, choć nie rozumiała ani słowa z tego technicznego bełkotu, pobiegła do kokpitu. Kilka sekund później w słuchawkach pilotów rozległ się ten sam głos, spokojny, wyraźny, zdecydowany. Sekcja B3, zawór główny. Natychmiast przełączyć ręcznie. Kapitan Janusz zamarł. Pierwszy oficer spojrzał na niego szeroko otwartymi oczami. Bo znał ten głos. I wiedział, że Magdalena Tokarska, była kapitan Sił Powietrznych RP, oficjalnie uznana za zaginioną w akcji 8 miesięcy wcześniej, nie powinna siedzieć w miejscu 24 centów. W kokpicie panowała cisza, jakiej nie doświadcza się nawet w czasie startu. Kapitan Janusz Wierzbicki oderwał dłoń od przepustnicy, spojrzał na Martę Gajos i bez słowa skinął głową. Sekcja B3, powtórzył szeptem. Niemożliwe, że ktoś z pasażerów to wiedział. Marta odsunęła mikrofon od ustęp, ten głos brzmi znajomo. Janusz nie odpowiedział. Włączył manualne obejście zaworu. Kontrolka przestała migać. Samolot się uspokoił. Żółte światła na panelu zgasły jedno po drugim. Na ekranie statusowym pojawił się lakoniczny komunikat, układ stabilny.
Dla pasażerów to była tylko kolejna minuta lotu. Dla załogi cud. Magdalena nie świętowała. Wróciła do swojej pozycji przy oknie, jakby nic się nie wydarzyło. Stewardesa, która przed chwilą biegła w panice do kokpitu, wróciła z szeroko otwartymi oczami. Kapitan prosi, żeby pani przyszła na chwilę, wyszeptała. Magdalena wstała bez słowa. W przejściu ludzie odwracali głowy, może dlatego, że wyglądała inaczej, może dlatego, że nikt wcześniej nie widział, by pasażerka w cywilu była wzywana do kabiny pilotów. Drzwi kokpitu zamknęły się za nią z cichym kliknięciem. Kapitan obrócił się w fotelu. To niemożliwe, powiedział po chwili. Tokarska. Przecież pani zginęłam? Dokończyła za niego spokojnie. Tak twierdzą dokumenty. Zapadła cisza. Tylko jednostajny dźwięk silników przypominał, że lecą ponad Atlantykiem. Skąd pani wiedziała o zaworze? Zapytała Marta. Tego nie ma nawet w publicznych raportach o naszym modelu. Magdalena usiadła na wolnym fotelu i wyciągnęła z kieszeni mały, czarny komunikator satelitarny, stary model wojskowy, z pękniętą anteną. Dostałam wiadomość przed startem, odpowiedziała cicho. Szyfrowany sygnał z kanału, który powinien być martwy od miesięcy. Od kogo? Spytał kapitan. Nie wiem. W treści było tylko lot 447 hydraulika B, 3 godzina 2:16 UTC. Nic więcej. Marta spojrzała na zegar pokładowy. Była godzina 2:15 UTC. Czyli ktoś przewidział awarię, wyszeptała. Nie przewidział, poprawiła ją Magdalena. Wiedział. 3 godziny wcześniej, jeszcze na lotnisku w Lizbonie, siedziała sama w strefie odlotów. Wokół tłoczyli się ludzie z walizkami, dzwonili, robili zdjęcia, a ona wpatrywała się w ekran komunikatora. Od miesięcy urządzenie milczało. Zamilkło od dnia, w którym jej jednostka zniknęła z radarów nad Morzem Północnym. Kiedy jednak w słuchawce zabrzmiało krótkie ping, serce jej zamarło. Wiadomość przyszła z kanału o kryptonimie Echo 47, należącego do dawnego systemu łączności taktycznej, który został oficjalnie dezaktywowany po katastrofie. To był ten sam kanał, na którym ostatni raz słyszała głos swojego dowódcy. A wraz z nim wybuch w tle, potem trzaski i ciszę. Teraz, po 8 miesiącach, sygnał wrócił. Lot 447 hydraulika B, 3 godzina 2:16 UTC. Bez podpisu, bez koordynat. Jakby ktoś, kto zginął razem z jej zespołem, próbował ją ostrzec zza grobu. Dlaczego wsiadła pani na pokład, skoro wiedziała, że coś się wydarzy? Zapytał kapitan. Bo wiadomość była niepełna, odpowiedziała. Nie wiedziałam, czy chodzi o sabotaż, awarię, czy coś jeszcze gorszego. Gdybym próbowała to zgłosić, nikt by nie uwierzył.
Zerknęła przez okno kokpitu. Nocne niebo było gładkie, czarne, spokojne. Ale na radarze pojawił się drobny sygnał, odbicie, które nie pasowało do niczego w okolicy. Co to jest? Zapytała, wskazując na ekran. Marta przybliżyła obraz. Pewnie chmura burzowa. Nie, przerwała jej Magdalena. To nie burza. To kodowany ping z zewnętrznego nadajnika. Kapitan zmarszczył brwi. Zewnętrznego? Ktoś nas śledzi? Ktoś nad nami, powiedziała cicho. I to nie pierwszy raz. Wcisnęła kilka przycisków na swoim urządzeniu. Na małym ekranie pojawiła się linia współrzędnych, przesuwająca się razem z ich kursem. Ten sygnał pojawia się zawsze, gdy lecę. Ostatnio w Norwegii. Teraz tu. Janusz spojrzał na nią nieufnie. Pani rozumie, jak to brzmi? Tak, skinęła głową. Jak historia o duchach. Ale to nie duch. To echo systemu, który nigdy nie powinien działać po naszym zniknięciu. Nad Atlantykiem zapadła ponownie cisza. Samolot leciał stabilnie, a pasażerowie znów powracali do rozmów i filmów. Tylko w kokpicie czuć było ciężar, który trudno było nazwać. Magdalena wstała, spojrzała na kapitana i powiedziała spokojnie: musicie trzymać się z dala od korytarza 53N. W tamtej strefie zniknęliśmy wtedy my. Kapitan otworzył usta, by coś powiedzieć, ale wtedy radar znów zapiszczał. Czerwony punkt pojawił się tuż przed nimi. Nie był to samolot. Nie był to też sygnał pogodowy. Na ekranie migał identyfikator Echo 47. Magdalena pobladła. To nie mogło się włączyć samo, wyszeptała. Ktoś właśnie aktywował mój stary kanał. W kabinie rozległ się trzask. Światła zamigotały. System autopilota wyłączył się samoczynnie. A w słuchawkach pilotów, w tej samej chwili, odezwał się ten sam głos, który Magdalena słyszała 8 miesięcy wcześniej, złamany, zniekształcony, ale nie do pomylenia. Nie ufaj nikomu na pokładzie. Silniki zwolniły, jakby ktoś odciął im moc. W kabinie zgasły światła, a ciche rozmowy pasażerów przerodziły się w szmer niepokoju. Stewardzy biegały z latarkami, próbując zachować spokój. W kokpicie błyszczały czerwone kontrolki, jedna po drugiej. Magdalena opierała dłonie na pulpicie, patrząc na radar, na którym migotał znajomy symbol. Echo 47. To kod waszej jednostki, prawda? Zapytała Marta Gajos, głos jej drżał. Tak. Używaliśmy go do zdalnych misji zwiadowczych. Ale kanał został zamknięty, gdy nasz dran zatonął w Morzu Północnym.
Magdalena mówiła szybko, ale cicho, jakby bała się, że ktoś może ich podsłuchiwać. Myślałem, że zginęłaś w tej akcji, powiedział kapitan Janusz. Oficjalnie nikt nie przeżył. Tylko ja, odpowiedziała spokojnie. System katapultował mnie automatycznie, zanim eksplozja sięgnęła kabiny. Potem ktoś kazał o mnie zapomnieć. Na ekranie radarowym punkt Echo 47 przesunął się bliżej, jakby coś lub ktoś leciał dokładnie tym samym kursem. Marta próbowała skontaktować się z kontrolą lotów, ale radio wypluwało tylko trzaski. Nie ma łączności. Wszystko zakłócone. Bo to nie sygnał z zewnątrz, powiedziała Magdalena. To odbicie wewnętrzne. Oni używają naszej awioniki przeciwko nam. Kapitan spojrzał na nią z niedowierzaniem. Oni? Kto to oni? Magdalena otworzyła czarny notes, ten sam, w którym zapisywała liczby. Pokazała stronę pełną współrzędnych i dat. Widzicie ten wzór? Te punkty odpowiadają kursom samolotów, które w ciągu ostatniego roku zgłaszały chwilowe zakłócenia w rejonie Atlantyku. Każdy z nich otrzymał ten sam krótki ping, dokładnie taki jak mój. Kapitan zamilkł. Chcesz powiedzieć, że ktoś testuje system przejęcia kontroli nad samolotami cywilnymi? Nie testuje, odparła. Doskonali. Samolot znów szarpnęło. Na ekranie autopilota pojawił się komunikat, kurs zmieniony, manual override blokowany. Marta nacisnęła przełącznik, ale nic się nie stało. Nie mogę odzyskać sterowania. Krzyknęła. Przejmuję. Rzucił Janusz, pociągając za wolant. Bez skutku. Maszyna nie reagowała. Wtedy Magdalena zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Sięgnęła po komunikator satelitarny, przyłożyła go do panelu i uruchomiła transmisję szyfrowaną. Ekran rozbłysnął. Kanał otwarty Echo 47, żądanie autoryzacji. Jeśli to naprawdę nasz system, to mnie rozpozna, powiedziała. Albo nas zniszczy. Z głośnika wydobył się metaliczny głos. Zniekształcony, ale wciąż ludzki. Tokarska. Potwierdź status. Kapitan spojrzał na nią. To ktoś z waszej bazy? Magdalena zamarła. Nie. To głos mojego dowódcy. Zacisnęła dłoń na urządzeniu. Tego samego, który zginął wtedy razem z resztą. Misja nieukończona. Korekta trajektorii. Cel: odzyskanie danych. Odmowa skutkuje resetem systemu. Resetem? Powtórzyła Marta. Co to znaczy resetem? Samozniszczenie, odpowiedziała Magdalena. Program awaryjny.
Na panelu zaczęło migać odliczanie. 60. 59. 58. Magdalena wcisnęła przycisk nadawania. Tu kapitan Tokarska, numer służbowy 310B, przerywam procedurę Echo 47, wstrzymaj wykonanie. Kod Alfa Cień 0. Odliczanie zatrzymało się na 05, cisza. Potem znów głos, słabszy, jakby z oddali. Nie możesz przerwać. Ty już nie istniejesz. Magdalena pobladła. Spojrzała na kapitana. Musimy wyłączyć zasilanie główne. Tylko wtedy system straci kontakt z nadajnikiem. Stracimy wszystko, nawet tlen i ciśnienie. To jedyna szansa. Inaczej nie wrócimy. Janusz zawahał się tylko chwilę. Na trzy, powiedział. 1, 2. Pociągnął dźwignię awaryjnego odłączenia. Ciemność. Kompletny brak dźwięku, oprócz szumu powietrza. Silniki ucichły. Na chwilę wydawało się, że samolot spada. Ale potem nic. Dryfowali. Marta oddychała ciężko, patrząc na czarne niebo. Udało się? Magdalena włączyła komunikator, który teraz pokazywał tylko jedno słowo. Zatrzymany. Odliczanie nie wróciło. Punkt na radarze zniknął. Z zewnątrz było widać tylko ocean, spokojny jak lustro. Kapitan powoli przywrócił zasilanie awaryjne. Silniki znów ożyły, słabe, ale wystarczające. 4 godziny później, gdy wylądowali awaryjnie w Gander, wszystko wyglądało jak normalny incydent techniczny. Załoga była milcząca. Pasażerowie wdzięczni. Tylko Magdalena zniknęła, zanim obsługa techniczna zdążyła rozpocząć inspekcję. W jej miejscu 24 centach znaleziono czarny notes i urządzenie z wyjętą baterią. Na ostatniej stronie notatnika widniało krótkie zdanie. To nie awaria. To powrót. Kilka dni później Marta Gajos odebrała anonimowy mail bez nadawcy. Załącznik zawierał plik audio. Po jego uruchomieniu rozległ się ten sam głos, który słyszeli w słuchawkach tamtej nocy. Misja Echo 47, reaktywacja zakończona. Tokarska odnaleziona. Etap drugi rozpoczęty. Potem cisza. Marta spojrzała przez okno swojego mieszkania. Na niebie, wysoko nad miastem, mignął mały punkt. Zbyt równy, zbyt stabilny, by być samolotem pasażerskim. A w jej słuchawce, mimo wyłączonego telefonu, zabrzmiał cichy ping. Data: 12 listopada 2025 roku. Klauzula: ściśle tajne. Jednostka: Dowództwo Operacji Specjalnych Rzeczypospolitej Polskiej. Temat: Tokarska, Magdalena, ponowne pojawienie się.
O godzinie 03:42 UTC, 4 godziny po awaryjnym lądowaniu lotu TA-447, kobieta zidentyfikowana jako Magdalena Tokarska, wcześniej uznana za zaginioną w akcji, została zarejestrowana przez kamery w hangarze technicznym lotniska Gander. Weszła do strefy serwisowej, nie zatrzymując się przy żadnym punkcie kontroli. Po 14 sekundach zniknęła z pola widzenia kamer. Nie znaleziono żadnych śladów ucieczki, włamania ani odcisków palców. Na ścianie, obok panelu zasilania, pozostawiła odręcznie trzy słowa. Echo wróciło do źródła. Od tamtej chwili kanał Echo 47 znów nadaje. Nikt nie przyznaje się do jego aktywacji.